Bo widziałem, jak żeś coś wczoraj też tam pisał. Nie, no nie.
A tutaj jest ten krótki moment, jak R P oglądał. Zobaczymy.
Damian Pszczółka? <laughs> Damian Pszczółka, nieudany pomysł, muszę zaraz zobaczę, oglądam to.
Ty patrz, a może tą babeczkę sobie wyrwij, patrz, taka ładna.
Jezu, dobra, wracamy, kurwa.
Ej, ej, chwila, moment.
Ej, dobrze.
A jak długo szefie trzeba czekać?
Nie wiem.
Nawet nie ma co oglądać.
Nie, nie, wie pan co, ja jestem zapraszana.
Szansę, szansę pani da, szansę.
Panią, zęby, zęby mi wyjebali, zęby mi wyjebali. Macie dentystę jakiego?
Szansę.
Na szpitalu.
To na szpitalu.
Nie, żadnej szansy.
<laughs> Damian Pszczółka. Kurwa, wy, wy, wygląda na takiego, coś nazywa Damian Pszczółka. Tak patrz na niego i mówi Damian Pszczółka z daleka.
<laughs> No ten k***a grubasek jest niezły z wąsem. <laughs> Jeszcze tam zagramy kilka razy, ale mówię, to muszę, muszę ochotę nabrać. Ja tak nie mogę dzień w dzień piłować tego R P. <laughs>